Dzień dobry Państwu. W tym filmie porozmawiamy o postępowaniu upadłościowym. Naszym gościem jest pani mecenas Aneta Pęcak, która zajmuje się prawem upadłościowym i restrukturyzacyjnym.
Dzień dobry.
Aneto, czy upadłości należy się obawiać?
W mojej ocenie nie. Ważne jest, żeby nie doprowadzić do stanu niewypłacalności i żeby nie było konieczności ogłoszenia upadłości. Natomiast jeżeli już zaistniał taki stan, no przede wszystkim ta upadłość może zdjąć z barków takiej osoby ciężar komorników ciążących na jej koncie, firm windykacyjnych, które cały czas starają się dochodzić jej majątku i pomóc po prostu rozpocząć takie nowe życie już bez długów.
A jakie są najczęstsze przyczyny dojścia do tej sytuacji zagrożenia niewypłacalności?
Mhm. Ja bardzo często w praktyce zawodowej spotykam się z sytuacją, że do takiego stanu doprowadzają jakieś nieuregulowane zobowiązania ze strony dłużników. Często taki przedsiębiorca wystawia fakturę, za którą po prostu nie otrzymuje zapłaty, przy czym musi oczywiście opłacić podatek dochodowy, musi opłacić podatek VAT. I jeżeli ten dłużnik zwleka z płatnością, może zachwiać tą równowagą finansową w firmie. Jeżeli taki stan się przedłuża, często dochodzi właśnie do stanu niewypłacalności. Więc uważam, że tutaj bardzo istotnym jest, żeby właśnie zadbać o to przede wszystkim, żeby na bieżąco dochodzić tych swoich roszczeń od dłużników.
Czy ogłoszenie upadłości to ostatnia deska ratunku, czy istnieją może inne opcje, co można zrobić w przypadku właśnie zagrożenia niewypłacalnością?
Mhm. Tak, ogłoszenie upadłości jest ostatnią deską ratunku. W przypadku spółek kapitałowych jest też obowiązkiem członków zarządu, aby przy zaistnieniu takiego stanu niewypłacalności właśnie złożyć wniosek o ogłoszenie upadłości. Natomiast jest to ostateczność. Upadłość przedsiębiorstwa ma na celu maksymalne zaspokojenie roszczeń wierzycieli. Natomiast jeżeli przedsiębiorstwo jest zagrożone jedynie taką niewypłacalnością, są inne środki prawne, które możemy podjąć, aby ocalić tą firmę, aby nie trzeba było jej likwidować docelowo.
Dobrze, w takim razie jakie to są środki prawne? Co możemy zrobić?
Mhm. Aktualnie bardzo dużym powodzeniem cieszy się takie postępowanie o zatwierdzenie układu. To jest takie postępowanie wprowadzone ustawą covidową, które już weszło na stałe do prawa restrukturyzacyjnego, to jest artykuł 210. Jest to takie postępowanie, które toczy się ogólnie praktycznie na początku bez udziału sądu.
Taka osoba zawiera umowę z doradcą restrukturyzacyjnym, który poprowadzi ją przez ten proces zawierania takiego układu z wierzycielami. Odbywa się to w taki sposób, że przygotowywane są takie propozycje układowe, które mogą być zaakceptowane przez wierzycieli. I zgoda na taki układ 2/3 tej sumy kapitałowej, którą przedstawiają ci wierzyciele, pozwala na zawarcie takiego układu, który później może być zatwierdzony przez sąd. I tutaj naprawdę jesteśmy w stanie bardzo dużo zyskać, ponieważ taki dłużnik jest w stanie zdjąć z tego kapitału około 10, 20, nawet do 30% tej wartości, umorzyć całkowicie odsetki i dodatkowo rozterminować w czasie tą należność, spłatę tych należności. I naprawdę przy wielomilionowych długach jest to bardzo, bardzo dobra opcja. Tym bardziej, że aktualnie mamy sytuację z drastycznie wręcz wzrastającymi ratami kredytów, leasingów, co również działa na takie zachwianie tej sytuacji ekonomicznej w wielu, wielu przedsiębiorstwach. Myślę, że jest to takie rozwiązanie godne rozważenia.
A co możemy zrobić, jeżeli nasz dłużnik uciekł z majątkiem?
To jest niestety bardzo powszechna w praktyce sytuacja. Często spotykam się z tym, że przedsiębiorcy aktualnie już są dobrze zabezpieczeni, mają już tą świadomość, że muszą w ten sposób konstruować umowy, aby później dało się dobrze dochodzić tych należności. Często taki przedsiębiorca, jeżeli posiada jakieś wierzytelności, jakieś nieuregulowane należności, przejdzie przez ten cały proces, który jest naprawdę długotrwały, ponieważ na początku wzywamy takiego dłużnika do zapłaty, próbujemy wszelkich polubownych metod rozwiązania takiego problemu. Następnie kierujemy sprawę do sądu. Jeżeli uzyskamy pozytywny wynik tej sprawy, mamy wyrok. Na wyrok jest kolejno nadawana klauzula wykonalności, z czym możemy zwrócić się do komornika o wszczęcie postępowania egzekucyjnego. Często jest to naprawdę rozłożone w czasie, ponieważ postępowania sądowe nie są błyskawiczne, <laughs> że tak to określę. Kolejno postępowanie egzekucyjne również trwa jakiś czas. Cały ten proces generuje wiele kosztów, bo są to koszty zarówno na etapie sądowym, jest to opłata od pozwu, No to jest zasadniczo tam ponad 20 tysięcy, no to jest 5% wartości. Są opłaty adwokackie, czasami dochodzą tutaj koszty jakichś specjalistycznych opinii. Ponadto kolejno mamy te koszty postępowania egzekucyjnego, koszty zastępstwa procesowego w tych postępowaniach profesjonalnych pełnomocników. Po czym po takich latach tej walki okazuje się, że egzekucja czasami jest bezskuteczna. I to jest ten najbardziej trudny moment dla przedsiębiorców, którzy nie mogą pogodzić się z taką sytuacją. I tutaj pojawia się kilka takich dostępnych rozwiązań prawnych, które można wdrożyć. Jednym z takich rozwiązań, jeżeli faktycznie ten dłużnik ucieka z tym majątkiem, z czym spotykamy się na co dzień, nie jest to sytuacją rzadką. W prawie cywilnym jest przewidziana taka instytucja skargi pauliańskiej. Ta instytucja skargi pauliańskiej pozwala nam unieważnić w stosunku do wierzyciela taką czynność prawną, która została dokonana przez tego dłużnika z pokrzywdzeniem wierzycieli. To mogła być czynność prawna bezpłatna, taka jak przykładowo darowizna nieruchomości na kogoś z rodziny lub znajomego, lub czynność odpłatna. Natomiast w tej sytuacji, jeżeli dokonanie takiej czynności prawnej doprowadziło do takiego stanu niewypłacalności tego dłużnika lub zwiększyło ten poziom niewypłacalności, jak najbardziej zasadne jest złożenie tej skargi, ponieważ wtedy odblokowuje nam to możliwość dochodzenia takiej należności. Nawet po zakończeniu tego postępowania egzekucyjnego, które okazało się bezskuteczne, my w każdym czasie możemy do tego powrócić. Musimy jedynie pilnować terminów przedawnień. Pod kątem dochodzenia tej należności dla nas najistotniejszym jest, żebyśmy mieli wiedzę o tej sytuacji ekonomicznej dłużnika, ponieważ jeżeli dowiemy się o tym, że zaistniała taka czynność prawna, która doprowadziła do tego stanu niewypłacalności, możemy podjąć odpowiednie kroki, ponieważ skargę pauliańską zgłaszamy odnośnie określonej czynności prawnej. Natomiast czasami mamy pewien problem z pozyskaniem takiej wiedzy. Dłużnik zwykle nie jest zbyt skory do tego, aby takich informacji nam udzielać, w jaki sposób ucieka ze swoim majątkiem. Czasami warto zwrócić się do odpowiednich instytucji, które pozwolą nam uzyskać taką wiedzę.
Windykacja śledcza zasadniczo zajmuje się takimi tematami. Pozwala ustalić, jak wygląda ten stan majątkowy dłużników do 5 lat wstecz. No, co też pozwala na późniejsze dochodzenie takiej należności.
Dobrze, ale czy takie działania faktycznie są skuteczne w praktyce?
Tak, takie działania są skuteczne. Zapadła mi w pamięci taka sytuacja, w której przyszli do mnie klienci, którzy byli już zdecydowani na to, aby sporządzić wniosek o ogłoszenie upadłości. To były osoby będące członkami zarządu dużego przedsiębiorstwa i obawiały się tej odpowiedzialności osobistej za długi spółki. Długi, które de facto powstały w związku z tym, że po prostu zostały niezapłacone, wystawione przez nich faktury, które zachwiały tą równowagą finansową. I w tym przypadku właśnie uzyskanie takiej informacji o tym, że dłużnik ucieka z tym majątkiem, pozwolił nam na to, że nie doszło do tej upadłości. Docelowo nie został nawet złożony ten wniosek upadłościowy. Udało się wznowić to postępowanie egzekucyjne i wyegzekwować tą należność.
Podsumowując, czego powinniśmy pilnować, żeby uniknąć upadłości?
Przede wszystkim w pierwszej kolejności w taki odpowiedni sposób regulować tą dokumentację, którą sporządzamy w firmie. Pilnować tego, żeby umowy, które zawieramy, były możliwe później do wyegzekwowania, aby te postępowania, ewentualne postępowania sądowe, które będą toczyły się w stosunku do naszych kontrahentów, czy mogą stać się niestety naszymi dłużnikami, zakończyły się pozytywnym wynikiem. Kolejno, jeżeli nawet pomimo już istnienia takiego wyroku opatrzonego w klauzulę wykonalności, egzekucja komornicza okazuje się bezskuteczna, no to w tej sytuacji przede wszystkim my musimy zweryfikować, czy ten dłużnik ucieka z majątkiem i jeżeli dojdziemy do takiego przekonania i jesteśmy w stanie to udowodnić, że właśnie tak się stało, że były podjęte takie czynności prawne, które miały na celu powiększenie tej niewypłacalności lub doprowadziły do tej niewypłacalności dłużnika, przysługuje nam skarga pauliańska. Dlatego warto ją złożyć. Natomiast istotnym jest też, aby nie czekać na taką sytuację, że my jesteśmy niewypłacalni jako przedsiębiorcy. Warto w sytuacji, jeżeli z bilansów wynika, że Być może ta firma będzie jeszcze rentowna przez kilka najbliższych miesięcy, natomiast później z uwagi na rosnące raty kredytów, leasingów, opłat eksploatacyjnych, nie wystarczy nam środków na spłaty tych bieżących należności miesięcznych i firma przestanie być opłacalna, wręcz może popaść w zadłużenia, aby jeszcze przed takim okresem zgłosić się do doradcy restrukturyzacyjnego i porozmawiać na temat sporządzenia wniosku restrukturyzacyjnego. Być może właśnie podjęcie się takiego postępowania o zatwierdzenie układu, który pozwoli nam rozterminować te należności, zmniejszyć kapitał, umorzyć odsetki, co może być takim dużym oddechem dla przedsiębiorcy.
Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę. Zapraszamy Was już teraz do zadawania pytań w komentarzach, a my postaramy się na nie wszystkie odpowiedzieć w kolejnych materiałach. Naszym gościem była pani mecenas Aneta Pęcak. Ja nazywam się Piotr Tomczuk. Zapraszamy na kolejne filmy.
Dziękuję uprzejmie za zaproszenie.